Mieczysław Amrugiewicz. Coś dla kogoś. Czyta Adrian Jerzy Amrugiewicz. Wspomnienia i refleksje z mego życia i z życia wzięte. Wstęp. Przez dwadzieścia siedem lat zastanawiałem się nad tym, czy utrwalić w maszynopisie to, co w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym, kiedy nagle i niespodziewanie zostałem zwolniony z zawodowej służby wojskowej, odręcznie spisałem w brudnopisie. Już w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt cztery namawiany byłem przez swoich przełożonych do napisania swoich przeżyć wojskowych, szczególnie z okresu całkowitego rozminowywania terenów północno-wschodniej Polski, w którym to brałem czynny udział. Moi przełożeni i starsi koledzy, znając moje skomplikowane i ciekawe przeżycia z tym związane, chcieli upowszechnić to w periodykach wojskowych dla potomnych. Nawet polecenia służbowe nie mogły mnie skłonić do tego wysiłku. Powodem nagminny brak czasu, brak chęci do wspomnień o przeszłości, brak jakichkolwiek notatek z minionego okresu, a też chęci do popularności w tym okresie. Kiedy jednak nagle znalazłem się poza wojskiem, czując żal i niesprawiedliwość, doznałem nagłą potrzebę spisania swoich wspomnień i doznań ku pamięci potomnych. Mając jeszcze w pamięci wiele zdarzeń i czas do dyspozycji, w okresie dwóch tygodni przelałem na papier nie tylko to, co przeżyłem, ale i to, co czułem. W ten sposób chciałem wyładować z siebie to, co mocno wdarło się w moją pamięć i to, co leży na moim sercu. Przez całe życie to, co robiłem, starałem się robić dobrze i wkładałem w to całego siebie. Nawet wtedy, kiedy nakazaną pracę uznawałem za syzyfową, zmyśloną, do tarcia chrzanu potrzebną. Takich prac, szczególnie w wojsku, było multum, gdyż ówcześni dowódcy na wyższych szczeblach mieli bujną wyobraźnię, sztywny kręgosłup i nie brali żadnej odpowiedzialności ani finansowej, ani moralnej. Wszystko robiło się efekciarsko, nie bacząc na koszty i na wysiłek wykonujących. Moje uwagi i pretensje zbywane były aktualną propagandą sukcesów, a najczęściej milczeniem. Cały czas i do dziś miałem duże poczucie humoru i to pozwalało mi w takich przypadkach przechodzić do porządku dziennego. W sercu jednak z dnia na dzień gromadził się smutek i złość na marnotrawstwo. Z biegiem lat doświadczyłem, że większość ludzi będących na stanowiskach w P R L u to ograniczeni karierowicze, którym wystarczy dać sękaty kij do ręki, a na pewno zmuszą swoich podwładnych do wysiłku i do uległości. Byli to ludzie w większości zastraszeni swą partyjnością, ślepym posłuszeństwem i gotowi poświęcić najbliższych dla ratowania swojej władzy. W ogóle to społeczeństwo jest w stanie zauważyć w drugim człowieku kalectwo fizyczne, nie rozumiejąc, że jest też kalectwo moralne, psychiczne, którego skutki są chyba o wiele bardziej bolesne, choć tego nie widać.
Widziałem wielu ludzi niesprawnych fizycznie, w których kipiało życie, ale umiałem też obserwować ludzi zdrowych, w których to życie zamierało. Byłem i jestem wyczulony na te właśnie sprawy moralne, a życie niestety nie oszczędziło mi tych krzywd. Zawsze oceniając kogoś, wchodziłem w jego położenie, widząc siebie na jego miejscu. Pozwoliło mi to na obiektywizm i życzliwość. Z panującą znieczulicą nigdy nie mogłem się zgodzić. Dlaczego w czasie wojen i klęsk żywiołowych ludzie potrafią się szanować? Nie wiem, czy to jest naszą cechą narodową, ale historycznie biorąc zawsze jesteśmy dobrzy, kiedy nas biją. Dlaczego w normalnych warunkach zdrowy nie rozumie chorego, bogaty nie rozumie biednego i tym podobne? Wspominając lata przedwojenne, chyba było więcej dobra na świecie. Duże zmiany w mentalności ludzkiej powodują wojny, ale też brak jakichkolwiek zasad moralnych w panującej nowomodzie powojennej. Każdy w swoim postępowaniu kieruje się tylko swoimi potrzebami, a nie potrzebami innych. Tak piękne zasady moralne Kościoła też są interpretowane na wyłącznie swój użytek. A tyle pięknych i mądrych opracowań, wywodów, haseł i tym podobnych wydano na świecie na temat stosunków międzyludzkich. Kończę te wywody moralne, mając nadzieję, że w dalszej części jeszcze nieraz do nich wrócę. Nigdy nie miałem zdolności pisarskich, choć w szkole systematycznie miałem oceny dobre z wypracowań domowych. W nich jednak nie pisałem o tym, co przeżyłem lub to, co czułem, a tylko o tym, co wymagała szkoła i jak wymagała szkoła. Najlepiej i najczęściej miałem polot w czasie, kiedy leżałem w łóżku. Tematyka różna i jej treści przychodziły mi wtedy bardzo łatwo. Zresztą zawsze lubiłem wszystkie sprawy przemyśliwać w łóżku. Rano wstawałem z gotowym planem na cały dzień. Od młodzieńczych lat lubiłem też obserwować ludzi i ich życie. Dość często udawało mi się trafnie scharakteryzować danego osobnika na podstawie wyglądu, jego zachowania i tym podobne, mając okazję sprawdzenia tego w przyszłości. Miałem ku temu szczególną okazję w środowisku żołnierskim. Przez okres dwudziestu pięciu lat służby zawodowej raz zastosowałem karę oddania podchorążego w ręce prokuratora, który spotkany po czasie oświadczył, że nie ma do mnie żalu. Tak trzeba było. Nie przypisuję sobie żadnych nadzwyczajnych zdolności, po prostu to lubiłem, tym się interesowałem, byłem na to uczulony i uczyłem się sam na sobie i mi bliskich. Wszystko, co w życiu osiągnąłem, przychodziło z trudem i zawsze o wiele za późno, także przyjmowałem już to bez satysfakcji i radości. Było to tym bardziej przykre, że inni wokół mnie zdobywali wszystko o wiele tańszym kosztem, o wiele szybciej i nie zawsze fair. Mimo że znałem ich metody, nie potrafiłem, a wręcz nie chciałem stosować ich w życiu. Zdawałem sobie sprawę, że swoim zachowaniem i postępowaniem tracę wiele. Nie zrobiłem kariery, nie dorobiłem się majątku, nie miałem łatwego życia i nic z tych rzeczy, które pozwalają być szczęśliwym, choć nie zawsze uczciwie.
A jednak mam wewnętrzne zadowolenie, że to, co mogłem, zdobyłem godnie, a najważniejsze, że moja rodzina miała zabezpieczony żywot. Nigdy ja i moja małżonka nie mieliśmy wygórowanych ambicji. Żyliśmy tak, jak na to pozwalały istniejące warunki. A były one różne, a najczęściej trudne i materialnie, i moralnie. Dziś możemy się cieszyć, że jednak Pan Bóg pozwolił nam w zdrowiu dożyć tylu lat. Goło, ale zdrowo. Lata młodzieńcze, dom rodzinny. Urodziłem się pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku w Stanisławowie jako syn Józefa i Emilii z domu Schneider. Z opowiadania rodzinnego wynikało, że moja data urodzenia właściwa to dwudziestego czwartego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku. Jednak rodzicom udało się mnie odmłodzić, rejestrując urzędowo w nowym roku. Ale to gwoli ścisłości. Miasto, w którym się urodziłem, było miastem wojewódzkim leżącym w południowo-wschodniej części ówczesnych granic Polski, a obecnie po drugiej wojnie światowej w granicach Ukrainy. Mój ojciec był bardzo dobrym i szanowanym fachowcem i w całości oddany swojej pracy i pomocy innym. Dom jako taki pozostawiony był matce. Często pamiętam słowa matki kierowane do ojca: ty nawet nie wiesz, ile chleb kosztuje. Faktycznie nie pamiętam, by kiedykolwiek ojciec zapytał nas dzieci, jak nam idzie w szkole, jakie mamy potrzeby i co w ogóle robimy. Takie były układy rodzinne, a my nie śmieliśmy ich zmieniać. Jak pamiętam, taki stosunek ojców do dzieci i gospodarki domowej cechował i panował w innych rodzinach moich kolegów i koleżanek. Głowa domu musiała zabezpieczyć finansowo rodzinę i jeżeli to osiągnęła, to już był jej sukces. Pozostałe czynności spadały na kobietę, czyli matkę. Ja szczyciłem się tym, że mój ojciec był szanowany przez otoczenie, był bardzo lubiany, towarzyski, uczynny i był dobrym człowiekiem. Często w altance przy domu schodzili się jego koledzy na pogawędkę przy piwku. Wódki prawie nie pił, ale bez piwa trudno było mu się obyć. Raz w życiu dostałem od ojca w ucho, gdyż uważał, że podsłuchiwałem rozmowę starszych. Ja nie słyszałem prawie przez dwa dni, a ojciec przez dłuższy czas był nagabywany przez matkę i sąsiadów, że nie umie karcić dzieci. Będąc przy tym, chcę wspomnieć o ciekawostce. Otóż rodzice w sprzeczkach lub kłótniach między sobą używali języka ukraińskiego. Chyba dlatego, żeby dzieci nie rozumiały, a jak byliśmy już starsi, to im to już weszło w krew. Fakt, że żyliśmy wtedy w otoczeniu różnych nacji i o dziwo wszyscy nawzajem się szanowali i byli dla siebie życzliwi. Ojciec do dziś, nie wiem dlaczego, chodził w każdą niedzielę do kościoła ormiańskiego, tak się nazywał. Pamiętam też, że nasze nazwisko pochodzi z ormiańskiego. Nic więcej na ten temat i w ogóle na temat młodzieńczych lat moich rodziców nie wiem.
Dzieci w rozmowach starszych nie brały udziału, a później szybko zostałem oddzielony od rodziny i nie miałem sposobności o to zapytać. Zresztą nasze i dawne pokolenia długo czuły się dziecinne i nie dochodziły swoich korzeni. A propos mego nazwiska rodowego, to całe życie był z nim problem i często go zniekształcano. Kiedyś delegowany na zabezpieczenie pierwszych wyborów po wojnie w celu uświadamiania wsi, w rozmowie z ludnością tej gminy chciał mnie przedstawić. Długo nie mógł przypomnieć sobie mego nazwiska, aż w końcu wykrztusił: a teraz przemówi do was porucznik Ormian. Fakt, że poza rodziną takiego nazwiska nie spotkałem w życiu. Wracając do domu, to całą odpowiedzialność za dom, dzieci, ich wychowanie, wyżywienie, wykształcenie i tak dalej ponosiła nasza matka. Muszę przyznać, że robiła to wspaniale. Nigdy nie słyszałem narzekań z jej strony. Chodziła jak w kieracie, myśląc o wszystkim i o wszystkich. A miała z nami udrękę. Ojciec grymasił w jedzeniu. Zapach cebuli, której nie znosił pod żadną postacią, wyczuwał na odległość. Żadne tłumaczenia, że to dodaje smaku, nie pomagały. Dania dla ojca miały być specjalnie przyrządzane. Kolejnym asem byłem ja. Z zup jadłem tylko rosół i fasolówkę, a na drugie danie ziemniaki i mięso wieprzowe. Co w tej sytuacji miała robić biedna matka? Każdemu gotowała oddzielnie. Pamiętam, kiedyś do domu przyszedł dość ułomny facet, biedak, który często przynosił ojcu piwo z restauracji. Matka miała już we krwi gościnność i nikogo nie wypuściła z domu bez poczęstunku. Ugościła go zatem gołąbkami, które były na obiad. Oczywiście ja ich w życiu nie jadłem. Miałem jednak możliwość zobaczyć, z jakim apetytem, jak smacznie i z jakim namaszczeniem jadł ten facet, oblizując tłuszcz na brodzie, że postanowiłem po jego wyjściu i pod nieobecność matki sam skosztować. Bardzo mi one smakowały, ale matce się nie przyznałem. Dopiero po latach zostałem przyłapany na gorącym uczynku, jedząc gołąbki sporządzone przez moją żonę w obecności mojej matki. Musiałem uderzyć się w pierś i przyznać do winy. Zresztą zawsze mnie uświadamiała, że jak pójdę w świat, to wiele się nauczę. Jednak mleka do dziś dnia w ustach nie miałem. Na pytanie, czym cię matka karmiła jako niemowlę, odpowiadam, że chyba herbatą, bo ją tylko używam. Tak czy owak dziś tylko mogę docenić, ile trudu i wysiłku kosztowało to matkę. Jeszcze dziś żona narzeka, jak ubogi jadłospis musi stosować przez moją osobę, choć przyznam, że wiele posiłków się jeść nauczyłem i nadrabiam zaległości. Tak to już jest w życiu, że każdy lubi co innego, a wszyscy chyba nie lubimy być zmuszani. Mając dziesięć jedenaście lat życia, zachorowałem na żółtaczkę zakaźną. Jak zwykle w tych czasach nie korzystano tak jak dziś z pomocy lekarza. Nasze matki były całą pomocą medyczną. Każda z nich specjalizowała się w jakimś zakresie, stosując różnego rodzaju zioła im znane z pokolenia i skuteczne. W trzecim miesiącu mojej choroby byłem mocno wycieńczony. Nie chciałem brać żadnego lekarstwa i dostałem ultimatum. Albo weźmiesz lekarstwo, mleko z miodem, albo idziesz do szkoły. Wybrałem to drugie.
Po godzinie pobytu w szkole zostałem odprowadzony do domu. Próby wlewania mi tego lekarstwa na siłę były żałosne. Do dziś z lekarstwami jestem na bakier i chyba dobrze mi z tym. Dom nasz był zawsze otwarty dla wszystkich. Także ze strony ojca, jak i matki. Z tą różnicą, że organizatorką tej gościnności zawsze była matka. Ona dbała o atmosferę i obsługę. Obojętnie kogo gościła, czy młodych, czy starych, czy krewnych, czy znajomych, a nawet zupełnie obcych. Każdy był mile widziany. Nie pamiętam, by ktoś był przyjmowany w drzwiach domu. Ta zresztą gościnność cechowała większość rodzin. W tych czasach nie czekano, że ktoś coś komuś zorganizuje, jakąś rozrywkę. Od dziecka do dziadka wszyscy pragnęli coś działać. Pamiętam, na podwórku w domu na trzepaku zakładaliśmy kurtynę z różnych zasłon i dawaliśmy różne przedstawienia. Organizowano muzykowanie, wycieczki do lasu, wyjazdy na odpusty i każdy w tym miał swój udział. Dorośli byli reżyserami, a dzieci wykonawcami. W szkole z zasady rozrywki kulturalne organizował ksiądz. Sam dość często brałem udział jako członek zespołu, występując w różnych rolach: księdza, misjonarza, krzyżaka, rycerza, a w jasełkach etatowo w roli Heroda. Z teatru, kina i tym podobne korzystało się odświętnie. A właśnie te domowe rozrywki organizowane osobiście były najprzyjemniejsze i dawały dużo satysfakcji i zadowolenia. Jak trzeba było, to nasi rodzice poświęcali swój czas i wysiłek, by nam zrobić przyjemność. Nie zawsze i niekoniecznie pieniądze. Moja matka przy takim nawale obowiązków, szóstka stołowników, miała chęć i czas, by w czasie ferii szkolnych z czwórką dzieci zwiedzać prawie całą Polskę. Co roku odbywaliśmy dalekie podróże do Gdańska, Krakowa, Warszawy, Częstochowy i wiele innych miejscowości, jak ośrodki wczasowe Worochta, Delatyn, Jaremcze, Zaleszczynki i tym podobne. Uczęszczałem do szkoły podstawowej imienia świętego Stanisława Kostki w dzielnicy Majzle, około trzysta metrów od domu. Nasz kościół parafialny to kościół świętego Józefa, około pięćset metrów od domu. Muszę przyznać, że z lat szkolnych dużo nie pamiętam. Uczyłem się średnio, ale systematycznie i bez wpadek przechodziłem z klasy do klasy. Jedyną nauczycielkę z tej szkoły, którą zapamiętałem, to pani Mazepa, ucząca języka polskiego. Była to starsza pani, dość groźna i wymagająca. Pomocą szkolną w domu była moja starsza siostra Elżbieta. Nie pamiętam, bym w domu poświęcał wiele czasu na naukę, ale chyba dlatego, że dawniej w szkole wymagano, ale i uczono. Po szkolnych lekcjach, mając dużo kolegów szkolnych i sąsiadów, większość czasu spędzaliśmy nad rzeką Bystrzycą, do której od domu miałem sto pięćdziesiąt metrów. Na niej to właśnie i na przyległych terenach bez niczyjej pomocy nauczyłem się pływać, nurkować, łapać ryby, grać w piłkę nożną, a w zimie jeździć na łyżwach i nartach. Latem w samych slipkach wychodziliśmy z domu rano, a wracaliśmy pod wieczór. Często matka lub siostra przynosiły obiad nad rzekę w umówione miejsce. Rzekę znaliśmy na pamięć na długim odcinku.
Opalenizna nie schodziła z nas okrągły rok. Na wyżej wymienionej rzece doświadczyłem też, że z wodą nie ma żartów. Często z prowizorycznie wykonanej przez nas skoczni skakaliśmy do wody, nurkując za wrzuconymi celowo przedmiotami. Chyba źle odbiłem się od skoczni, a na dodatek zimna woda spowodowała, że chwycił mnie na dnie rzeki silny skurcz nogi. Ból zniemógł mnie pod wodą. Ostatkiem sił odbiłem się rękoma od dna i zdążyłem chwycić powietrze nad lustrem wody. Kiedy po raz drugi wynurzyłem się z wody, jeden z kolegów podciągnął mnie za ręce i rozmasował obolałą nogę. Drugie zdarzenie na tej samej rzece miałem pod koniec zimy. Na jednym z zalewów dokonywaliśmy popisów jazdy na łyżwach po topniejącym już lodzie. Brało się rozpęd na brzegu i liczyła się zdobyta odległość na poddającym się jak guma lodzie, na którym coraz więcej okazywało się wody. Ja, chcąc uzyskać jak największą odległość, dojechałem do miejsca pęknięcia lodu i nagle znalazłem się pod wodą. Łyżwy ciążyły pod wodą jak kule u nogi. Trzymałem się gumowej konsystencji lodu, ale wraz z nim zagłębiałem się coraz niżej. Kostniałem z zimna i czekałem na ratunek kolegów. Kiedy mnie wyciągnięto przy pomocy gałęzi, byłem już sztywny. W takim stanie zaniesiono mnie do najbliższego domu, gdzie sąsiedzi udzielili mi pierwszej pomocy, a też doprowadzili do stanu używalności moje ubranie. Dopiero po kilku godzinach znalazłem się w domu, nic nie mówiąc o tym rodzicom. Otrzymałem reprymendę, ale tylko za to, że późno wróciłem. Na tej rzece, ale już podczas okupacji niemieckiej próbowałem uczyć pływać swoją sympatię, obecną żonę. Na dość płytkiej, ale rwącej wodzie rozluźniłem ręce podtrzymujące sympatię, chcąc sprawdzić, czy sama utrzymuje się na wodzie. Kiedy to zrobiłem, moja uczennica jak topór zanurzyła się w wodzie, spływając z prądem. Odnalazłem ją szybko, ale już zdążyła się napić wody. Działo się to w obecności jej matki. Chyba nie miała podstaw, by wierzyć, że próbowałem utopić jej córkę. Moja sympatia miała uraz do wody, a od tego czasu to bała się już na odległość. Opisane zdarzenia to kropla w morzu doznań otrzymanych i związanych z tą rzeką. Większość przeżyć była jednak radosna i do nich jeszcze wrócę w dalszej części. Wracając do spraw rodzinnych, było nas w domu sześć osób. Matka, ojciec, siostra Elżbieta, nazywana przez domowników Nusia, rocznik tysiąc dziewięćset siedemnaście, siostra Marysia, rocznik tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden, ja, Mieczysław, rocznik tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć i mój brat Stanisław, rocznik tysiąc dziewięćset trzydzieści jeden. Żyliśmy między sobą zgodnie. Naszą oporą we wszystkim była Nusia i nasze starsze siostry cioteczne, które też mieszkały przy ulicy Nowej. My pod numerem dwadzieścia, a one dwadzieścia osiem. W tym towarzystwie i mieszkających tam starszych kolegów nabierałem szlify do dorosłości.
Ciepła rodzinnego nam nie brakowało. Finansowo matka musiała się dobrze gimnastykować, by zapewnić nam to ciepło. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym ukończyłem ostatnią, siódmą klasę szkoły powszechnej i tak przez rodzinę, jak też przez mego księdza katechetę o nazwisku Czernik, byłem przygotowany do seminarium duchowego w Wadowicach, który kształcił księży misjonarzy saletynów. Matka szykowała bieliznę, pościel w kilku wydaniach, gdyż takie były wymogi i inne potrzebne do wyjazdu rzeczy. Ten obrany przez rodziców i otoczenie kierunek mego dalszego kształcenia wziął się stąd, że od najmłodszych lat w domu urządzałem ołtarzyki, odprawiałem msze, należałem do krucjaty, nosząc przewidziany mundurek i tym podobne. W występach szkolnych często miałem role, w których za strój służyła mi sutanna. Wszyscy krewni i znajomi wokół twierdzili, że jest mi twarzowo w tym ubiorze, a i moje zachowanie wskazuje na to, że powinienem zostać księdzem. Byłem też ministrantem i czynności z tym związane bardzo lubiałem. Miałem też kolegów, których ojciec był kościelnym w naszej parafii. Z nimi to przesiadywałem często w kościele, na plebanii, a też w przyległym, pięknym sadzie. Organizowaliśmy muzykowanie dla ulubionych księży w dniu ich imienin. To były nasze ulubione miejsca i tam uczyliśmy się miłości i zgodnego pożycia. Wszystko to wskazywało na to, że obrany kierunek był słuszny. Ja jednak im bliżej było mego wyjazdu, tym bardziej podchodziłem do tego z rezerwą. Fakt opuszczenia gniazda rodzinnego, moje problemy z jedzeniem, a także podkochiwanie się w koleżankach uświadamiały we mnie coraz bardziej, że chyba ze mnie księdza z powołania nie będzie. Kiedy oświadczyłem to rodzicom, byli rozczarowani, ale nie rozdzierali szat. Szybko przeszli do porządku dziennego i szukali innego wyjścia dla mnie. Ja, mimo całej swojej pobożności, nigdy nie uważałem księdza za świętość. W częstych kontaktach z nimi widziałem ich zalety, ale także wady. Byli tacy jak ksiądz Gołębiowski, którego jedynym tematem był katechizm, ale byli i tacy, którzy po wyjściu z kościoła stawali się normalnymi osobnikami, korzystającymi z życia jak każdy przeciętny śmiertelnik. Takim księdzem proboszczem parafii świętego Józefa był ksiądz Ptak. Bardzo przystojny i, jak mówiono, miał duże powodzenie u kobiet. Przez niego podobnież truły się kobiety. Ale miałem też możliwość wraz z kolegą Z. Czubem być naocznym świadkiem wydarzenia potwierdzającego pomówienia. Jak już wspomniałem, w dniu imienin księdza Gołębiowskiego w biały dzień urządziliśmy mu serenadę pod oknami plebanii. Proboszcz próbował nas wygonić z tego miejsca, ale szedł solenizant i wpuścił nas do samego pomieszczenia, częstując nas ciastem i słodyczami. Było nas tam około dziesięć osób, dziewczynek i chłopców. Po skonsumowaniu łakoci dostaliśmy chętkę na owoce we wspomnianym sadzie. Skrycie wyszliśmy z tego pomieszczenia i skradając się po cichu klatką schodową, chcieliśmy zejść do piwnicy, skąd prowadziły drzwi do sadu. Kiedy zsunęliśmy się po poręczach do parteru, oczom naszym ukazał się proboszcz trzymający za rękę młodego aniołka.
Musieliśmy głośno ze zdziwienia zareagować, gdyż aniołek zerwał się do ucieczki, a zaczerwieniony proboszcz wezwał nas do siebie. Baliśmy się, że nas skarci i nieprzyjemność będzie miał nasz katecheta. Jakie było nasze zdumienie, jak w swoim gabinecie wręczył nam po kilogramie cukierków, pytając, co widzieliśmy. Chórem stwierdziliśmy, że nic, tylko aniołka. Kazał nam milczeć i pozwolił iść do sadu. Daliśmy sobie opust, przynosząc jeszcze owoce dla koleżanek i kolegów. Przyczyny tej hojności proboszcza, która zdziwiła nawet katechetę, nie zdradziliśmy. Od tego czasu często byliśmy obdarowywani słodyczami i mieliśmy wolny wstęp do sadu. Dość często tylko umownymi znakami dawaliśmy sobie sygnał, by iść skorzystać z przyznanych nam przywilejów. Nigdy jednak nawet między sobą nie roztrząsaliśmy tego tematu. Raz jeden Mundek oświadczył mi, że poznał twarz aniołka z plebanii, która zamieszkiwała w tej samej dzielnicy. On zaś mieszkał tuż przy kościele. Utrzymywaliśmy dalej wszystko w tajemnicy. Służąc kiedyś do mszy świętej we dwóch byłych świadków, ubieraliśmy księdza proboszcza w szaty liturgiczne, przez przypadek kolega potrącił stułę, która spadła na podłogę. Energicznie i mocno proboszcz zdzielił kolegę w twarz. Ten z płaczem i krzykiem, ja księdzu pokażę. Wyskoczył z zakrystii, lecąc w kierunku domu swoich rodziców. Ksiądz zdenerwowany kazał mnie lecieć za nim, by nie zdążył pożalić się rodzicom i nie zdradził tajemnicy. Niestety dopadłem go, ale już w domu, kiedy zdążył z płaczem opowiedzieć, czego byliśmy świadkiem na plebanii. Rodzice Mundka, bardzo pobożni i godni ludzie, mnie uważając za swojego kolejnego syna, a mieli swoich czterech i dwie córy, ucieszyli się, że wpadłem po niego i oświadczyłem, że to, co mówi, nie miało miejsca i są to wyssane brednie. Tym uspokoiłem jego rodziców, wyciągając go na podwórko, tłumacząc mu, że ludzie czekają na mszę, a ksiądz nie wyjdzie do ołtarza bez nas. Kiedy wylał z siebie to, co go nurtowało, szybko doszedł do siebie. Kiedy doszliśmy do kościoła, proboszcz oczekiwał na nas na schodach. Pogłaskał kolegę po głowie, przeprosił i wyszliśmy z opóźnieniem przed ołtarz. Cała sprawa poszła w zapomnienie. Inne przykłady mógłbym przytoczyć o innych księżach, ale podając te przykłady nie chodzi mi o ich ośmieszanie, a też sianie niewiary w księży. Według mnie jest to osoba pełniąca swoje obowiązki duszpasterskie wobec wiernych, a po ich spełnieniu jest takim człowiekiem jak wszyscy inni. Księża prawosławni, też chrześcijanie, te same spełniając obowiązki wobec Kościoła, zakładają swoje rodziny i nikt nie poczytuje im tego za złe. Tak rozumując osobiście, ani w młodości, ani teraz nie doszukuję się świętości w tych ludziach. Oby pozostali wierni mogli się szczycić takim autorytetem i postępowaniem. Po tych odskokach od tematu, które też miały wpływ na moje rozumowanie życia i wychowanie, wracam do spraw osobistych.
Rodzice moi, a szczególnie ojciec, chcąc bym kontynuował jego fachowość, zapisali mnie do nowo tworzącej się szkoły mechanicznej w oddanym bloku koszarowym, oddanym w tym celu przez wojsko. Był to, o ile pamiętam, blok wydzielony z koszar czterdziestego drugiego P P. Pamiętam, w przerwach lekcyjnych lecieliśmy do okien, by patrzeć, jak podoficerowie musztrują rekrutów. Podobało mi się to, ale ze strony musztrujących, a nie odwrotnie. Wychowawcy tej szkoły traktowali nas już prawie jak dorosłych, a szczególnie na zajęciach praktycznych. Wymagania stawiali duże, a baza materiałowa, jak w początkach, bardzo skromna. Nie wychodziły nam pierwsze prace ślusarskie. Niszczyliśmy dużo materiałów, a tym samym denerwowaliśmy swoich instruktorów. Byli to bardzo dobrzy fachowcy, którzy wymagając chcieli nas czegoś nauczyć. Trzeba przyznać, że z dnia na dzień robiliśmy postępy. Nauczyliśmy się nawet kombinować, jak najmniejszym trudem wykonać nakazany przedmiot dobrze i w nakazanym terminie. Była to chyba pierwsza i jedyna szkoła techniczna w naszym mieście. Mieliśmy na czapkach i rękawach mundurków wypustki koloru zielonego w odróżnieniu od ogólniaków, którzy mieli w kolorze czerwonym. Była to nowość i tym się szczyciliśmy. Kolegów miałem wielu, ale dobieraliśmy się tworząc paczki o podobnych zamiłowaniach, choć nie o jednakowych charakterach. Ja w tym gronie miałem predyspozycje przywódcze i cieszyłem się autorytetem tak wśród kolegów, jak i dorosłych. Matka często powtarzała, że chyba za bardzo wykorzystuję swoich kolegów. Może i tak, wyręczałem się nimi dość często. Nie było to jednak krzywdzące dla nich i na ten temat nie miałem sygnałów. Tak czy owak, chyba było nam wszystkim z tym dobrze. Pierwszą klasę wyżej wymienionej szkoły ukończyłem pod koniec lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku z promocją do następnej klasy. W tym czasie już w środowisku dorosłych słychać było tematy o zbliżającej się wojnie z Niemcami. Nie skończyły się nasze ferie letnie, kiedy pierwszego września wybuchła wojna.